Zgłoszonych mamy 220 zawodników w kategoriach, właściwie we wszystkich kategoriach wiekowych, od trzylatków do kategorii Masters, czyli powyżej 40 lat, najstarsza kategoria. Mamy zawodników, którzy przyjechali z Czech, z Polski, z Wrocławia, Krakowa, Warszawy, Tomaszowa Lubelskiego, Cuprum Lubin, z klub z Lubina, no, praktycznie z całej Polski, prawda, bo również są pojedynczy zawodnicy z różnych rejonów Polski. Również jedną zawodniczkę z Niemiec mamy z partnerskiego klubu. No i wszystkie kategorie wiekowe, od dzieci do dorosłych. Jest taki nowy projekt Światowej Federacji, Europejski Puchar dla Dzieci, ponieważ bardzo dużo dzieci startuje na rolkach i no nie mają one zawodów, gdzie nie mają się gdzie ścigać, żeby sprawdzić swój poziom sportowy z rówieśnikami z Europy. I stąd w tym roku po raz pierwszy ruszył taki projekt i odbyły się pierwsze już zawody na Węgrzech, druga eliminacja będzie, drugi etap będzie w Czechach i trzeci będzie znowu na Węgrzech. I prawdopodobnie w przyszłym roku, jeśli tutaj pozytywnie przejdziemy ten test do tego rankingu. Klub specjalizuje się w jeździe szybkiej na rolkach, działamy już od 12 lat. Mamy dużo zawodników, wychowaliśmy już kilka, kilka ładnych pokoleń. No, jesteśmy tu silnie reprezentowani, no bo jesteśmy, prawda, u siebie, także wszystkie nasze dzieci praktycznie startują, choć też nie wszystkie, prawda, ale jest nas ponad 40-osobowa reprezentacja. No cóż możemy powiedzieć, mamy dużo dzieci, a im wyżej, tym coraz mniej, wiadomo, bo jest bardzo wąska specjalizacja, już zawodnicy muszą w starszych kategoriach wybierać, czy poświęcają się sportowi, czy nauce, więc im wyżej, tym tych zawodników jest mniej. Natomiast w dzieciach jest bardzo dużo, po 15, po 20 zawodników zgłoszonych w jednej kategoriach. Rozdzieliliśmy ich na roczniki, żeby łatwiej im było właśnie się znaleźć w tych stawkach. Również mamy klub tutaj z naszego rejonu, z ziemi kłodzkiej, z Kłodzka, UKS Znicz, który też jest silnie reprezentowany w średnich kategoriach wiekowych. Zawody są również eliminacjami, kwalifikacjami do kadry narodowej Polskiego Związku Sportów Wrotkarskich. Reprezentacja będzie wyjeżdżała na Mistrzostwa Europy, które w tym roku odbędą się w Austrii, w miejscowości Wörgl. Jak również jest to pierwszy etap przygotowań do imprezy World Games, która odbędzie się we Wrocławiu w 2017 roku. Są to Igrzyska Sportów Nieolimpijskich, które co 4 lata odbywają się w różnych rejonach świata, na tej samej zasadzie jak Igrzyska Olimpijskie. No i tam rolki są jedną z podstawowych dyscyplin i nasz kraj jako właśnie organizator ma zapewnione miejsca. I w tej chwili właśnie z naszego klubu powołana jest Malwina Fituch do podstawowego składu, a Ola Glamkowska w tej chwili jest w rezerwie. Także no, przygotowują się tutaj dziewczyny, jeżeli się zakwalifikują dalej, no to będzie taki dwuletni cykl przygotowań do tej imprezy, która będzie miała swój finał w 2017 roku we Wrocławiu. Dystanse są różne w zależności od kategorii. Tutaj jechały 5000 na eliminację i również będą jechały później, jutro na przykład 3000 na punkty. To jest taki bieg, który się co okrążenie zbiera punkty. Dzisiaj rano były indywidualne biegi na czas 200 metrów, gdzie sam zawodnik mierzy się ze swoim czasem, a jutro są też jeszcze sprinty rano 500 metrów, gdzie jedzie 4 zawodników i dwóch pierwszych przechodzi do kolejnego etapu, aż najlepsza czwórka spotka się w finale.